Niedawno była premiera długo wyczekiwanego przez widzów serii w grę Five Nights at Freddy's pięć Koszmarnych Nocy. Oni serio mogli tego nie tłumaczyć. I reakcje są mieszane. Niektórzy mówią, że to film roku, a niektórzy, że zmarnowali około dwadzieścia złotych na seans w kinie. I ja też byłem na tym yy, filmie i powiem wam, dlaczego moim zdaniem ten film to jeden z najlepszych filmów, które widziałem. I nie żebym widział w tym roku ich dużo, nie? Ale oczywiście najpierw potnijmy to wszystko na segmenty. Pierwszy segment to horror. Nazwałem tę część filmu tak, ponieważ rozmawiamy o tym, dlaczego jest to horror, ale innego kalibru niż inne typowe horrory. A więc co powinien zawierać dobry horror? Jumpscary są. Klimatyczne soundtracki są. Jakieś osiemnaście plus scenki, gdzie zabójca odcina połowę ciała? Otóż to. Ogólnie pierwsze pół filmu naprawdę zapowiada się dobrym horrorem, w końcu okrzyki przerażenia nocnego stróża i to, jak panicznie próbuje się wydostać z lokalu, bo coś próbuje się do niego dostać, naprawdę robi fajny klimat i może na początku trochę wzbudzić w widzu jakieś takie emocje, które może być dobry horror, jednak szybko się to kończy i naprawdę mało jaka scena chociaż trochę cię przestraszy, czy chociaż wzruszy, ale nie da się zapomnieć, że ten film utrzymuje status horroru mimo wszystko przez cały film. W końcu ciemne pomieszczenie, jakieś stare endoszkielety, swoją drogą to jest okładka książki, to są, to są cały czas na miejscu i ciągle się przez film przewijają, bądź moment niepewności, ale nie zapomnijmy o tym, że horror ten nigdy nie skupiał się na straszeniu, wyjątkiem części FNAFa, który jest to czwórka, tak? Ale i tak każdy FNAF kładł nacisk na fabułę. Fabuła była zawsze numer jeden i tak w filmie straszenie nie było priorytetem, a fabuła, która bardziej mroży krew w żyłach niż jedna scena, która miała straszyć. I na tym się film skupił, na tym, co będzie w filmie, jakie smaczki w niego włożyć. W końcu po to fani FNAFa przyszli, po fabułę, ale no jest jeszcze jedna rzecz, która nie dała filmowi tak bardzo wkręcić się w stylu horrorowym i tu płynnie przejdziemy do segmentu numer dwa, czyli komedia. O ja p... Jak, na, jak ja się bałem, że przez ten film, że on jest od piętnastu lat i do tego jest komedią, będzie gównem, ale nie. Freddy Burmistrz, kocham cię. Naprawdę hum-, humor w FNAFie nie odstawał od humoru fanów FNAFa i uwierzcie mi, większość żartów, gestów czy zamierzonych rzeczy, które miały rozśmieszyć widza, naprawdę potrafiły go rozśmieszyć. Chociaż Freddy w taksówce to przesada, ale mniejsza. Pamiętajmy, że FNAF opiera się na zabójstwach dzieci. Freddym, Foxy, Chice i Bonnim i Golden Freddym są dzieci, które dalej chcą się tylko bawić. Pokazuje to scena budowy fortu przez animatroniki, Abby, Majka i Vanessę. Czy tak, gdzie oni się tam leżą i mimo wszystko przez horror jest przeplatana komedia. Da się zrozumieć ze względu właśnie na dzieci, których jest więcej niż osób dorosłych, które odgrywają tam jakąś kluczową rolę.
I dla mnie osobiście podobały mi się sceny komedyjne, bo no gdzie wam pokażą dziewczynkę dającą Bonniemu kartkę z sercem? No umówmy się, nigdzie. Ale już odstając od części komedyjnej, zostaje nam co? Fabuła. I tu ostrzegam spoilery. William Afton jako doradca zawodowy,
Only have to worry about one thing.
Vanessa córka Aftona
His name is William Afton. He's my father.
i poczekaj, poczekaj. Dlaczego on nie jest jego synem? Where sense? Jakby FNAF przyzwyczaił nas do du- dużo rzeczy, totalnie nie ma sensu, ale ten film, jeśli w ogóle jest kanoniczny, to był taki zamęt w fabule, że o ja pierdolę. Wracając, podzielmy ten segment na cztery części. Numer jeden, dlaczego William Afton do chuja jest doradcą zawodowym i zatrudnił ludzi do tej pizzerni. I okej, jak wiemy, skończył ostatni stróż nocny z samego początku filmu, ale przecież ktoś w końcu mógł stamtąd uciec, prawda? No i właśnie, przecież uciekł Mike. Przez co wszystko mu się posypało, przez fakt, że Afton go tam wpuścił. No ale dobra, dobra. Nie wiem, nie zagłębiam się akurat w ten temat, ale jakim cudem Mike nie jest synem Aftona? Skąd się wziął Garrett i jego cała rodzina? Po raz drugi, to jest... To nie ma sensu właśnie. I dlaczego Vanessa z dupy jest córką Aftona? Jakby, no kurde, ta babka w S B ma około dwadzieścia lat i w tym filmie też, przecież obydwie części to dosłownie dwa końce jednego kija. Nie wiem, może używa jakiegoś kremu Nivea na zmarszczki, ale no jeśli ten film jest kanoniczny, to to nakłada go kurde tonami. Numer trzy. Dlaczego Vanessa, jako glina przypominam, chroniła ojca po takich rzeczach? W końcu sam Afton w filmie przyznaje, że ona wiedziała i miała e, do roboty tylko jedną rzecz.
You had one job. One! Keep him in the dark and kill him if he got too close.
That's two jobs.
Nie no, były dwie rzeczy. W sumie Michael też powiedział o jednej rzeczy, a były dwie. No ale dobra, przejdźmy do ostatniej rzeczy. Numer cztery. Balloon Boy. Jakby ja rozumiem, że w dwójce kurwa jak jebnięty i chciał nasze baterie, w końcu Foxy czy inny zjeb dostali się do naszego biura, ale dlaczego akurat on miał najlepsze jumpscary? Ja rozumiem, że w tych robotach ciężko zrobić horror, ale no błagam was, były zajebiste momenty tych animatroników i były, nie zapominając w ogóle o babeczce, dzięki której mogliśmy zobaczyć, jak sprężynowe rzecz zatrzaski puszczają i, i cała stal wbija się w jego, w naszego kochanego Purple Guy'a. Tak no wracając, boli mnie, że nie zrobili kultowych jumpscarów, bo może i one nie byłyby jakieś fest straszne, ale dodawałyby takiego respektu do gry. Dobra, także podsumowując cały film, był dobry w końcu czy nie? I odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Rozumiem krytyków, którzy patrzą na film przez czysto horrorowy styl, bo tak też rozumiem ten fakt, ale rozumiem też punkt fana i widza serii Five Nights at Freddy's, który czekał bodajże siedem lat, odkąd pierwszy raz o nim wspomniano, bo jest mnóstwo fabuły, smaczków i zabawy przy filmie, której krytycy w ogóle nie biorą pod uwagę.
Po prostu dla fana FNAFa jest to bardzo dobry film, napakowany fabułą, choć nie wiadomo czy kanoniczną, smaczkami horroru i komedii. Na dodatek pokazuje sceny, na, na które fani FNAFa czekali od lat. Ocena końcowa dziewięć na dziesięć, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć i czołem. Ja byłem KeLaN, a to była relacja, relacja, re, recenzja Five Nights at Freddy's. Yo!